Modlitwa na rozpoczęcie rekolekcji. O Najświętsza Matko, kocham Cię mocno jako własną matkę. W Twojej świętej obecności oddaję Ci te dni przygotowania do oddania dla uczczenia gwiazd, jakie zdobiły Twój niebiański płaszcz. Proszę, oręduj przez te 46 dni za mną, za tymi, których kocham i w intencji, podaj tu swoją intencję. Okaż mi miłosierdzie, jakie okazałaś świętemu Juanowi Diego, którego uczyniłaś swoim pośrednikiem. Proszę, daj mi czyste i szlachetne serce, takie jak Twoje, bym ukoił swój ból i wzmocnił ducha, doznając tego samego pocieszenia, które przed wiekami otrzymał od Ciebie Juan Diego, dzięki pełnym miłości słowom, jakimi go obdarowałaś. Posłuchaj i weź to sobie do serca, mój najmilszy synu, że to, czym się martwisz, że to, co cię trapi, jest niczym. Nie pozwól, by smuciło się Twe oblicze i Twoje serce. Nie bój się żadnej choroby, ani niczego, co rani i boli. Czyż ja, Twoja matka, nie jestem tutaj? Czyż nie jesteś w moim cieniu i pod moją opieką? Czyż nie jestem źródłem Twojej radości? Czyż nie jesteś otoczony mym płaszczem w objęciu mych ramion? Czyż potrzebujesz czegoś więcej? Gwiazda 11. Cierpliwość. Cierpliwość zaczyna się od poznania i spokojnego zaakceptowania faktu, że w gruncie rzeczy jesteśmy ograniczeni. Pragniemy być wielcy i robić wspaniałe rzeczy, ale w tym życiu możemy uczynić bardzo niewiele, a i to niewiele przychodzi nam z dużym trudem i przynosi skąpe rezultaty.
Prawdziwa mądrość i pokora polegają na tym, że potrafimy zaakceptować naszą ograniczoną naturę. Nawet wielcy święci nie byli świadomi swojej wielkości i pragnęli robić dużo więcej. Złudzenia prowadzą do rozczarowań. Patrząc na gwiazdy, rozmyślając nad wszechświatem, rozważając nieskończone dokonania i przymioty Wszechmogącego, jakże moglibyśmy nie czuć się mali? Naprawdę latamy bardzo nisko w porównaniu do boskich wyżyn Jezusa. Czy mamy się smucić z powodu naszego stanu? Nie. Czy mamy się wstydzić tego, kim jesteśmy? Nigdy. Najlepszym sposobem na to, by przetrzymać powolne wzrastanie świętości tak w nas, jak i w innych i zaakceptować plan, z jakim Bóg działa w tym świecie, jest cierpliwość. Pewna kobieta obsiała pszenicą bardzo duże pole. Po upływie tygodnia przyszła je obejrzeć i zobaczyła, że nic na nim nie wyrosło. Wyglądało na to, że nasiona obumarły i leżą w ziemi niczym w trumnie. Rozczarowana wróciła po kolejnych 2 tygodniach, ale nadal nic się nie zmieniło. Nie było żadnych oznak życia. A jednak kiedy minęły jeszcze 4 tygodnie i kobieta znów wyszła w pole, z radością zobaczyła zielone pędy, które nieśmiało wychodziły z ziemi. Mijał czas, nadeszła zima, a młode łodygi pokryła i przygięła warstwa śniegu, ale roślina przetrwała. Potem nadszedł potężny mróz, nieubłagany w swej niszczycielskiej mocy. Pszenica nie mogła rosnąć, straciła wiele źdźbeł, ale wciąż uparcie trwała przy życiu. Aż wreszcie przyszła wiosna i pszenica mogła odetchnąć. Z czasem dzielne łodygi zaczęły piąć się ku słońcu, ale po miesiącu ich wzrost był tak niewielki, że kobieta nie dostrzegła żadnej zmiany. Wróciła po kilku kolejnych miesiącach. Ku swemu wielkiemu zaskoczeniu i radości ujrzała rozciągające się przed nią aż po horyzont ogromne, majestatyczne, złote pole pszenicy, kołyszącej się i falującej na lekkim powietrze. Jesteśmy albo niczym pszenica, albo niczym owa kobieta z opowieści. W tym drugim przypadku możemy wykazać się całą niecierpliwością tego świata, a i tak nie sprawimy, by pszenica wyrosła o jeden dzień wcześniej czy o centymetr wyżej. Natomiast cierpliwością osiągniemy wszystko. Amen.